Ewidentnie dzisiaj jest o końcu świata. Że koniec świata będzie, że należy się go spodziewać, że należy być przygotowanym. Czy należy się bać końca świata? Czy należy? To zależy, czy mam posprzątane. Znaczy wiadomo, że nie w pokoju, tylko też w życiu. Czy ja mam posprzątane, pozamykane sprawy, czy ja staram się je zamknąć, w którą stronę idę. Czy ja się ucieszę, że przyjdzie Jezus na końcu? Jest powiedziane, że kiedy przyjdzie na obłokach niebieskich i będą te wszystkie znaki kosmiczne trzęsienia ziemi, to na bank jedni się ucieszą. Jest! Nareszcie! A drudzy będą wściekli. Dlaczego? No to pisze drugie czytanie. Dlatego, że zasiądzie i będzie czekał tylko, aż nieprzyjaciele jego będą leżeć u jego stóp. Władca przyjdzie. Władca. Już to nie będzie wtedy bezbronne dziecko w Betlejemie, nie będzie ukrzyżowany Jezus, na którego plują ludzie i nic im nie grozi. Jezus przyjdzie i powie, jakiego chcecie świata, taki wam dam. Aha, czyli tak. Czyli jeśli ktoś chce świata Ewangelii, świata miłości, świata dobroci, świata przebaczenia, to taki świat dostanie. A jak ktoś chce świata kombinowania i świata wymyślania nowych sposobów, żeby kogoś okantować i oszukać, żeby zdobyć swoje, to pewnie dostanie taki świat i będzie całe wieki oszukiwał i bał się, że zostanie oszukiwany. Wychodzi na to, przyjdź, Panie Jezu, módlmy się, aby przyszedł i dał nam taki świat, jak On wymyślił. Taki świat, w którym nie trzeba będzie się bać. Chcesz taki?